Witam serdecznie z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani. Dziś mam dla Was coś naprawdę ciekawego. Onchain Challenge etap 18 od BitGet. Jest to promocja, która właśnie wystartowała i jeszcze przez kilka dni trwa, a do zgarnięcia naprawdę fajne pieniądze. Z racji tego, że zajmuję się w pełni rynkiem DeFi, tu akurat w przypadku BitGet ten temat jest dla mnie jak najbardziej pozytywny, a jeżeli chodzi o Onchain Challenge, jest to prosty sposób, aby poznać świat DeFi oraz Web3, a przy okazji zgarnąć tokeny natywne tej giełdy. Całkowicie za darmo, wykonując tylko i wyłącznie proste zadania on-chain. Tak więc pokażę Wam w tej chwili, czym dokładnie jest BitGet On-Chain, jak działa ten event, co można zyskać oraz krok po kroku, co trzeba zrobić, żeby zgarnąć nagrody w tym evencie oczywiście. Oczywiście BitGet jako giełdę myślę, że większość z Was kojarzy, ale BitGet idzie o krok dalej, łącząc swój ekosystem z całym światem DeFi i Web3. Zresztą większość giełd w tej chwili bardzo mocno wchodzi w Web3, w DeFi. Jest to nieuniknione i tak naprawdę każda z tych giełd gdzieś tam bardzo mocno chce wejść w ten świat, no i uczmychnąć sobie jakiś tam kawałek tego tortu. Tak więc BitGet Onchain to takie centrum dowodzenia, które pozwala Ci w jednym miejscu korzystać z usług on-chain. Możesz robić swapy, czyli wymieniać tokeny między sobą, możesz korzystać ze stakingu, żeby Twoje tokeny pracowały i dawały dywidendy. O to chodzi, żeby nie leżały bezpośrednio na portfelu. Tak więc masz dostęp do różnych usług DeFi, a do tego możesz eksplorować całe środowisko Web3, czyli nowe projekty, innowacje, aplikacje i to wszystko bezpośrednio na BitGet. A największą tego zaletą? Nie musisz logować się z 10 różnych platform, instalować dodatkowych aplikacji czy żonglować między stronami. Wszystko masz w jednym miejscu z poziomu BitGet. Oczywiście jest to szczególnie ważne dla osób, które dopiero wchodzą w rynek DeFi, zaczynają swoją przygodę z tym rynkiem, bo wiele osób zwyczajnie gubi się w tym chaosie. Tu swap, tam staking, tu jakieś mosty, bridget i tak dalej. Tak więc BitGet robi z tego prostą, przejrzystą usługę. Dlatego jeżeli jesteś osobą, która dopiero wchodzi w ten rynek, dla mnie takie właśnie eventy są czymś, co pozwoli Tobie zapoznać się z tym rynkiem doskonale. No dobra, ale przejdźmy teraz do samego mięsa, czyli do samego eventu. Jeżeli chodzi o aktualną fazę, czyli tą 18. Onchain Challenge, czyli specjalny event, który ruszył 10 września i potrwa do 17 do godziny 16 UTC, czyli tutaj w naszym przypadku o 2 godziny później. Pula nagród 100 tysięcy tokenów BGB, czyli natywnego tokenu giełdy BitGet. No dobra, ale co trzeba zrobić, żeby wziąć udział? Pierwsza sprawa, wykonujesz transakcję on-chain, na przykład masz swap o wartości minimum $50. Każda taka transakcja to jest jeden punkt, a maksymalnie możesz tych punktów zdobyć 5 dziennie. Wszystkie te punkty liczone są później do rankingu, więc im więcej punktów, tym masz większą szansę na nagrody. Maksymalna nagroda na osobę to nawet 500 Tokenów BGB. A jeżeli spojrzymy sobie na cenę aktualną BGB, no to mamy, słuchajcie, prawie 5 dolarów, czyli 5 razy 5, 2,5 tysiąca dolarów, 5 razy 500. Tak więc naprawdę bardzo konkretna nagroda, którą można zwyczajnie zdobyć. Dodatkowo to, co mi się bardzo podoba, to to, że wyniki są aktualizowane co 15 minut, czyli nie musisz czekać do końca eventu, żeby sprawdzić, czy idziesz w górę w rankingu, czy gdzieś tam stoisz, czy ktoś cię wyprzedził, czy jesteś na dole. Wchodzisz i od razu widzisz, na którym jesteś miejscu. To daje trochę oczywiście tej adrenaliny, bo można od razu zareagować. Tak więc bardzo fajnie jest to zrobione, a zwłaszcza rankingowanie, które daje nam <clears throat> na bieżąco informacje, w którym miejscu jesteśmy. Jednak to nie wszystko, słuchajcie, bo sama promocja i te pule nagród są przede wszystkim dla nowych użytkowników oraz dla osób, które już wcześniej korzystały z BitGet Onchain, które już mają te swoje konta, czyli niezależnie od tego, czy dopiero zakładasz konto, czy jesteś starym wyjadaczem, masz szansę zgarnąć. Ale żeby wszystko działało, pamiętaj o kilku rzeczach. Przede wszystkim musisz kliknąć przycisk dołącz teraz, ten, który widzicie tutaj na dole, i to jest najważniejsze, inaczej Twoje punkty nie będą zaliczane. Subkonta, gracze instytucjonalni czy osoby używające API nie kwalifikują się do nagrody, tak więc mamy tutaj do czynienia z eventem, który przeznaczony jest dla klientów indywidualnych, dla tak zwanych zwykłych użytkowników, a nagrody trafią bezpośrednio na Twoje konto BitGet w ciągu 5 dni od zakończenia wydarzenia. Tak więc podsumowując ten cały event, dla mnie niesamowita forma edukacji dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z DeFi. Możesz przetestować on-chain, BitGet On-Chain, zobaczyć, jak to działa, jak działa cały ekosystem DeFi w prosty sposób, bez stresu oczywiście i jakichś tamkolwiek komplikacji. Za normalne, standardowe aktywności, które i tak robisz, jeżeli korzystasz bezpośrednio ze swapów czy stakingów, tak naprawdę dostajesz dodatkowe nagrody. Tak więc moim zdaniem mamy tutaj bardzo ciekawy event w tej wersji 18, które pewnie będą jeszcze również w przyszłości. Tak więc BitGet płaci Wam bezpośrednio za to, że się uczycie, za to, że wykorzystujecie ich narzędzia, a przy okazji edukujecie się. Tak więc mamy tutaj transakcję win-win. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony. Polecam zainteresować się tym eventem, tym bardziej, że zostało tylko 4 dni do końca samego eventu. 4 dni, dobrze mówię? Chyba tak. A dzięki temu 4 godziny 20, no to czyli mamy jakieś tam 5 dni niecałe. A dzięki temu poznacie cały ekosystem on-chainowy, DeFi, BitGet, który tak naprawdę moim zdaniem będzie się coraz bardziej rozwijał. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony. Ja dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.